Cześć, w tym odcinku chciałbym pokazać Wam podstawowe narzędzia służące do retuszu skóry. W tym celu omówię kilka z nich. Będzie to stempel, będzie to pędzel korygujący, punktowy pędzel korygujący i łatka. Zacznę od stempla. Wybieram stempel, powiększę sobie zdjęcie. Tak jak mówiłem wcześniej, w przypadku pracy na zdjęciach portretowych, zdjęciach beauty, zdjęciach ludzi, w których bardzo ważna jest jakość yy, obróbki, czy też zachowanie w jak najlepszym stanie faktury cery, będę pracował na bardzo dużych powiększeniach, takich, których, yy, które uwidocznią mi niemalże pojedyncze piksele. Pierwszym narzędziem, które można wykorzystać w trakcie podstawowej edycji skóry, czy też podstawowego retuszu skóry, jest stempel. Stempel służy do tego, by skopiować jakiś fragment faktury skóry i przenieść go w inne miejsce. Jeśli widzę, że mam tutaj jakieś yy, uszkodzenia na cerze, to po prostu za pomocą stempla pobieram element w przestrzeni obok i wkopiowuję go w to miejsce. I tak za pomocą stempla mogę wystemplować te wszystkie najbardziej newralgiczne i yy, jakieś uszkodzone yy, miejsca na skórze. W przypadku stempla należy pamiętać o kilku kwestiach. Po pierwsze, stempel pobiera informacje o fakturze, o kolorze i o jasnościach. Zatem korzystając ze stempla nie mogę sobie pobrać kawałka skóry z policzka i wkopiować go na przykład pod oko. To jest niemożliwe. Druga rzecz, która dotyczy stempla, to jego ustawienia. Po pierwsze, należy pamiętać, że stempel w trybie krycia sto procent kopiuje i wkleja nam mm, obszar, no, który ma właśnie takie krycie, pełne krycie. Jeżeli to krycie sobie zmniejszę na pięćdziesiąt procent, to pobierając i wkopiowując, ten mój obszar wklejony będzie półprzezroczysty, tak? No bo zrobiłem krycie na tam pięćdziesiąt pięć procent, więc to jest tak naprawdę połowa pełnego krycia. Przy kryciu rzędu piętnastu procent coś, co skopiuję i wkleję, będzie niemalże niewidoczne. Oczywiście za pomocą historii wycofuję te wszystkie zmiany, a krycie pędzla, krycie stempla ustawiam na sto procent. Dlatego na sto procent, ponieważ ja nie chcę w żaden sposób niszczyć faktury skóry, czyli pobierając fakturę skóry stąd, chcę ją w takim samym stopniu krycia, z taką samą intensywnością przenieść w inne miejsce, tworząc jakieś niższe krycia, tak naprawdę powoduje, że faktura skóry coraz bardziej staje się rozmyta, no i mogę dojść do momentu, w którym cera stanie się niemalże plastikowa.
Kolejnym parametrem, o którym należy pamiętać w przypadku stempla, jest jego twardość. W tym przypadku pędzel jest ustawiony na twardość zero procent. Co to oznacza? To oznacza, że krawędzie stempla są bardzo, ale to bardzo miękkie. Dla przykładu pobieram sobie materiał stąd. I w ogóle to jeszcze muszę tutaj dodać, w jaki sposób za pomocą stempla coś pobrać. Wciskam lewy dolny Alt. W momencie, kiedy go wcisnę, mój stempel zamienia się w taki celownik. Następnie klikam lewym przyciskiem myszki, pobieram próbkę, puszczam Alt i teraz taką pobraną próbkę mogę przenieść w inne miejsce, na przykład tu pod oko. Teraz zwróćcie uwagę na to, że wszystko, co naokoło tej pobranej próbki, jest bardzo rozmyte. Jeżeli sobie ustawię mój stempel na twardość sto procent i pobiorę taką próbkę i ją tutaj wkleję, to krawędzie, tak jak widać, są bardzo twarde. Każde odstępstwo od tego, od tej wartości sto procent powoduje, że nasza faktura ulega degradacji, ponieważ krawędzie stempla są rozmyte, a więc krawędzie faktury również stają się rozmyte. Przez to, że są rozmyte, są nieostre. Dlatego stempel nie jest zbyt dobrym narzędziem do korekcji skóry, chociaż bardzo wiele osób go do tego stosuje, a nawet poleca. Jeżeli już muszę coś wystemplować, to ustawiam krycie na sto procent, a twardość minimalnie obniżam, na przykład do osiemdziesięciu procent. I robiąc bardzo duże powiększenie, skopiowuję sobie tylko i wyłącznie taki obszar, który będzie odpowiadał jakiemuś uszkodzonemu obszarowi. Czyli na przykład widząc tutaj tą czarną kropkę, dostosowuję sobie wielkość stempla. Wielkość mogę dostosowywać na dwa różne sposoby. Mogę wejść w zakładkę z ustawieniami i zwiększyć albo zmniejszyć rozmiar suwakiem, ale to samo zwiększenie albo zmniejszenie rozmiaru mogę dokonać za pomocą kwadratowych nawiasów na klawiaturze, które znajdują się przy Enterze. Prawy kwadratowy nawias powiększa, lewy kwadratowy nawias pomniejsza. Jeżeli sobie pobiorę stąd próbkę dokładnie z sąsiedztwa i ją tutaj wkleję, to przy zachowaniu takich twardych parametrów, czyli krycia na sto procent i twardości na osiemdziesiąt procent, no tego nie będzie widać, nie będzie widać tych twardych krawędzi, ponieważ wykonuję to na bardzo dużych powiększeniach, bardzo małym stemplem. Oczywiście wracam jeszcze raz do początku i nie dokonuję tych zmian na zdjęciu bazowym, tylko stworzę sobie kopię tego zdjęcia. Żeby to zrobić, wciskam skrót klawiszowy kontrol J. Także stworzyłem sobie warstwę wyżej, kopię mojego zdjęcia bazowego.
Teraz mogę sobie w kilku miejscach dokonać wystemplowania skóry. Nie będę tracił na to więcej czasu, ponieważ chciałbym tylko i wyłącznie omówić te narzędzia, pokazać, do czego one służą. Przechodzimy dalej, przechodzimy do zakładki punktowy pędzel korygujący. To narzędzie jest bardzo łatwe w obsłudze. Jedyne, co musimy zrobić po wybraniu tego narzędzia, to po prostu kliknąć w miejsce, które chcemy poprawić, a program sam dokona zmian. Oczywiście to narzędzie ma też swoje precyzyjne ustawienia. Poprzed, tak jak w przypadku stempla, mogę sobie zmniejszać główkę tego narzędzia za pomocą prawego i lewego kwadratowego nawiasu i dokonywać takich punktowych korekt. To narzędzie ma też swoje precyzyjne ustawienia, o których już powiem. Po pierwsze, możemy używać y, kilku typów punktowego pędzla korygującego. Możemy uwzględniać, możemy używać y, pędzla z uwzględnieniem zawartości. Wtedy, kiedy wykonujemy taki ruch, czyli po prostu kliknięcie na jakieś miejsce, które jest uszkodzone, program próbkuje z obrazu o bardzo szerokiej rozpiętości, czyli na przykład usuwając jakąś niedoskonałość z tego miejsca, program będzie próbkował z bardzo rozległego obszaru. Jeżeli wybiorę tryb zgodności z otoczeniem i wybiorę sobie na przykład to miejsce, to program będzie próbkował, ale tak naprawdę yy, pobierając próbkę z bliskiego sąsiedztwa. Jeżeli wybiorę tryb utwórz teksturę, no to w tym przypadku program nie będzie próbkował ze zdjęcia, tylko sam stworzy jakąś teksturę. Ten tryb środkowy tworzenia tekstury jest najmniej wydajny i moim zdaniem on w ogóle do niczego się nie nadaje w przypadku obróbki skóry. Najlepszym jest tryb, jest typ z uwzględnieniem zawartości. Oczywiście y, poza typami y, punktowego pędzla korygującego możemy wybrać też rozmaite tryby, na przykład tryb ciemniej albo jaśniej. Staram się teraz w trybie ciemniej wykonać korekcję, korekcję jakiegoś wybranego punktu. O, może, może w tym miejscu. Tak, w trybie ciemniej wszystko co ciemne pozostaje nienaruszone, a wszystko co jaśniejsze zostaje zmienione. Teraz wybieram sobie tryb jaśniej. Szukam jakiegoś bardzo jasnego punktu, na przykład tu. Wszystko co jasne zostaje nienaruszone. Jednak wydaje mi się, że w tym przypadku tryb zwykły jest w zupełności wystarczający.
Pędzel korygujący dosyć dobrze sprawdza się do usuwania nieco bardziej rozległych yy, defektów skórnych. Tak można za jego pomocą na przykład usunąć większe włosy, które są widoczne na cerze. Tak, on sprawdza się całkiem nieźle. Natomiast w kolejnych odcinkach kursu pokażę zdecydowanie bardziej precyzyjne narzędzia, które nadają się typowo do takich zmian. Przejdźmy do kolejnego narzędzia, to pędzel korygujący. On, podobnie jak punktowy pędzel korygujący i podobnie jak stempel, pobiera informacje o fakturze, o jasności i kolorze. Z tym, że różnica pomiędzy stemplem a pędzlami korygującymi jest taka, że pędzle korygujące dokonują wtapiania, a więc tą skopiowaną fakturę wklejają z użyciem wtapiania, czego nie robi stempel. Jeżeli chodzi o sam pędzel korygujący, a nie punktowy pędzel korygujący, to on jest bardzo podobny do punktowego pędzla korygującego, przy czym to nie program definiuje próbkę, która ma zostać pobrana, tylko my samodzielnie. Jeżeli widzę jakiś defekt, na przykład w tym miejscu i chcę go usunąć, to najpierw wciskam sobie lewy Alt. Jeżeli pojawi się taki celownik, pobieram sobie, tak samo jak za pomocą stempla, próbkę i taką próbkę wklejam w nowe miejsce. Ja bardzo długo korzystałem z właśnie pędzla korygującego, ponieważ yy, wydawało mi się, że no, samodzielny dobór próbek daje mi większą kontrolę nad yy, zdjęciem. Chociaż muszę powiedzieć, że jeżeli na zdjęciu znajduje się bardzo dużo drobnych, malutkich punkcików, to takie skopiowywanie i wklejanie potrafi być bardzo yy, uciążliwe yy, i wtedy rzeczywiście używam punktowego pędzla korygującego. Bardzo często używam go po prostu wtedy, kiedy na jakimś bardzo ciemnym ubraniu albo na bardzo jasnym ubraniu pojawia się bardzo dużo małych y, poproszków czy jakichś resztek, y, które po prostu spadły w trakcie robienia wizażu. Wtedy taki punktowy pędzel korygujący będzie lepszy od pędzla korygującego. Natomiast do usuwania y, jakichś pojedynczych y, zmian na skórze używam pędzla korygującego. No i na sam koniec zostaje łatka. Łatka działa w taki sposób, iż zaznaczam sobie jakiś obszar, który jest uszkodzony, na przykład to miejsce.
I teraz całe to miejsce mogę sobie zastąpić innym miejscem, które sobie przesunę myszką. Tak, jeżeli sobie przesunę myszką w to miejsce, to to miejsce wklei mi się tutaj właśnie w ten obszar, który został uszkodzony. Oczywiście łatka ma też swoje dwa tryby, zwykły i uwzględnianie zawartości. Jeżeli wezmę sobie tryb uwzględniania zawartości, zaznaczę takie miejsce, które jest uszkodzone, to on też po prostu dokona e, wtopienia. Natomiast no, to wtopienie będzie, to wtopienie będzie bardziej, bardziej widoczne. Ja zazwyczaj pracuję w trybie zwykłym. Cofnę te wszystkie zmiany i jeszcze raz wprowadzę sobie tutaj kilka zmian. Także podsumowując, należy pamiętać o tym, żeby nawet przy okazji edycji podstawowej wykonywać retusz skóry na bardzo dużych powiększeniach przy bardzo małej wielkości narzędzi, za pomocą których pracujemy. Bez względu na to, czy będzie to stempel, łatka, czy pędzel i punktowy pędzel korygujący. No i należy pamiętać o tym, że stempel przenosi zawartość o jasnościach, kolorach i teksturze po prostu na zasadzie skopiowania i wklejenia. Natomiast pędzle korygujące i łatka dokonują jeszcze pewnego rodzaju wtapiania. W tym odcinku to tyle. Zapraszam do następnych materiałów. Cześć!